Nieco ponad tydzień temu w sieci zawrzało w kwestii nowej euli Minecrafta. Od razu wiedziałem, że chcę ten temat poruszyć i nagłośnić na kanale, aczkolwiek potrzebowałem czasu, by zrozumieć wszystko, co powinienem i w tym niesamowicie pomógł mi Dewu, za co pięknie dziękuję. W tym materiale porozmawiamy sobie o aktualnej euli, o tym, co negatywnego może wprowadzić oraz tym, czy może to zwiastować powolny koniec Minecrafta. Ważne jest, by jak najwięcej osób mogło się o tym dowiedzieć, więc super by było, gdyby ten materiał trafił do jak największego grona graczy Minecrafta. Podeślij go znajomym, którzy według ciebie powinni znać temat i zostaw łapkę w górę, by i algorytm YouTube'a pomógł rozwiać ten film po całej platformie. Zatem zacznijmy! Na sam początek zacznijmy od tego, czym jest EULA. Jest to umowa zawarta między licencjonodawcą, w tym przypadku Mojangiem, a użytkownikiem końcowym, czyli nami, graczami. Już teraz pozwólcie, że trochę was uspokoję. Wszystkie negatywne rzeczy, które są w EULI, niekoniecznie zawsze są nowe. Wiele z nich funkcjonuje już od lat, choć nie zawsze były egzekwowane. Niestety tutaj chyba pozytywy się kończą, bo to, co było negatywne, wciąż pozostaje, a do tego doszło wiele innych punktów, które w dużej mierze dziś sobie omówimy. Zapisy mają to do siebie, że nie zawsze są całkowicie klarowne i pozwalają na interpretację i oczywiście dziś takowej też sobie dokonamy. Nim przejdziemy do konkretnego omawiania i interpretowania EULI, wspomnijmy o tym, że ta została zmieniona całkowicie po cichu, co jest problematyczne. Mojang ani na swojej stronie minecraft kropka net, ani na Twitterze czy jakimkolwiek innym miejscu, jak na przykład sam Minecraft, niestety nas o tym nie poinformowali. Co gorsza, Mojang bezczelnie zastrzega sobie prawo do zmian EULI, wciąż bez jakiegokolwiek informowania nas o tym. Oczekuje się od nas, że będziemy sami okresowo sprawdzać, czy może jakieś zmiany nie zostały wprowadzone. Niestety też nie ma czegoś takiego jak changelog. Technicznie rzecz biorąc, musimy sami za każdym razem uważnie czytać tekst w poszukiwaniu ewentualnych zmian. Jakiejkolwiek daty ewentualnej aktualizacji też nigdzie nie uświadczymy. Wspomniałem przed chwilą, że jest to problematyczne, ale nie tylko dla nas, ale i dla Mojangu. Wiele krajów, jak Stany Zjednoczone, czy z tego co się dowiedziałem Niemcy, a podobno też cała Unia Europejska, zabrania takich praktyk i do momentu oficjalnego ogłoszenia zmian teoretycznie obowiązuje stara EULA. Teoretycznie. Gdyby Mojang za to zostało pozwane, mieliby realne szanse przegrać sprawę i ponieść tego konsekwencje. Najśmieszniejsze jest to, że jeszcze w poprzedniej wersji EULI Mojang twierdziło, że każdą zmianę będą podawali do wiadomości publicznej przed jej wprowadzeniem. No, widać, idzie im to świetnie. Przejdźmy zatem do pierwszego kontrowersyjnego punktu EULI, czyli wszystkie zastosowania. Wszelakie prawa, w tym prawa autorskie, prawa do znaków towarowych i prawa powiązane do nazwy, marki, zasobów i wszelakich opracowań, są i pozostaną własnością firmy Mojang i firmy Microsoft. Dalej przeczytać możemy.
Wszystkie pozwolenia i zgody są udzielane przez nas według naszego uznania i mogą zostać wycofane w dowolnym momencie, jeśli uznam, że jest to właściwie lub nie podoba nam się to, co robi użytkownik. Jest to świetny przykład wielorakiej interpretacji. Możemy być twórcą jakiejś mapki, resource packa, moda, datapacku i tak dalej i Mojang może, jeśli im się to nie spodoba, bez problemu zainterweniować i delikatnie mówiąc zmusić nas do zaprzestania tworzenia tego, co robimy. A jakie mogą być tego powody? To już jest interpretacja tylko i wyłącznie Mojangu. Ale teraz najlepsze. Poniżej istnieje możliwość nawiązania współpracy partnerskiej z Mojang. Wystarczy złożyć propozycję, co oczywiście wiąże się z kwestiami najczęściej finansowymi. Ech, przejdźmy do podstawowych wytycznych i najciekawszych wzmianek. I tutaj pierwsza rzecz jest dosyć pozytywna, aczkolwiek nie jest nowa i istniała przy starej Euli, a mianowicie nie można robić rzeczy, które w jakikolwiek sposób mogą być zinterpretowane jako oficjalne rzeczy od Mojang. Nie należy też stosować niczego, co mogłoby zaszkodzić naszej nazwie, czyli Mojang, marce za sobą. I to tyczy się hazardu, treści dla dorosłych, przemocy lub nawet innych niebezpiecznych treści, czy też zawartości dla dorosłych. Co w tym dziwnego? Kwestia przemocy, czyli rzecz, która wyklucza się z jedną z podstawowych funkcji gry. Przecież ta gra opiera się na krzywdzeniu innych istot w grze. Musimy przecież zabijać zwierzęta, by zdobyć mięso czy skórę. Musimy zabijać potwory, by zdobyć potrzebne do gry łupy. Możemy bez problemu też unicestwić wszelakie zwierzęta jak pandy czy moby humanoidalne, jak osadnicy, pillagerzy czy wiedźmy. Jest to jedna z podstawowych funkcji w grze. Przemoc w grę jest wpisana, o czym świadczą miecze, toporki, łuki, kusze czy trójzęby. Mamy też obowiązek informować, że jakiekolwiek przedmioty czy też nawet content jest naszego autorstwa i nie ma nic wspólnego z Mojang, a także nie jest ich oficjalnym produktem. Wcześniej było to związane z wszelakimi podróbkami, czyli nieautoryzowanymi produktami Minecrafta, a cała reszta miała zostać uściślona. Obowiązek informowania o tym, że rzecz nie jest oficjalna, może być nawet wymagana przy wszelakich serwerach. Wytyczne związane z nazewnictwem też nie są nowe, aczkolwiek są wciąż absurdalne. Jedyne, co możemy tutaj nowego wywnioskować, to to, że Mojang może teraz podchodzić zdecydowanie bardziej restrykcyjnie do egzekwowania tego podpisu. A o czym mowa? Używać słowa Minecraft w nazwie możemy tylko wtedy, gdy jest to niezbędne do określenia celu produktu lub słowo Minecraft nie jest dominującą częścią pełnej nazwy. Używać też słowa możemy, jeżeli użytkownik nie używa nazwy jako słów kluczowych ani tagów wyszukiwania produktów, które nie mają z nim żadnego związku lub które naruszają przepisy bądź są podrobione. Tutaj dostaliśmy przykłady tego, kiedy nazwy będą interpretowane jako poprawne, a kiedy nie. Poprawny przykład. Kotoba Miners, serwer Minecraft dla kompilacji Redstone. Za to niezgodna z Mojang nazwa to Minecraft, najlepszy serwer Kotoba dla Redstone. W wielkim skrócie, tytuł filmu nie może być promowany słowem Minecraft jako słowem kluczowym.
Teoretycznie moje tytuły przeglądów snapshotów mogą być zinterpretowane jako niezgodne z Eulą, gdyż mam pierwsze słowo Minecraft, potem numer wersji, numer snapshota i resztę tytułu. Ponownie, w teorii poprawne byłoby używanie czegoś w stylu co nowego w Minecraft jeden kropka dwadzieścia snapshot dwadzieścia trzy W trzydzieści dwa A. Kolejny chory absurd Euli to działanie komercyjne. Za takowe uważa się wszystkie prowadzone jako niekomercyjne minecraftowe blogi, serwery, fora społecznościowe, witryny dla fanów, fankluby, grupy informacyjne, wydarzenia i spotkania. Teoretycznie, jak zauważył Dewu, zwykły obrazek w uniwersum Minecrafta namalowany przez jakiegoś młodego człowieka, który został wywieszony w szkolnej gablotce, również za taki może zostać uznany. A to dlatego, że za komercyjne używanie uważa się wszelakie sposoby wykorzystania nazwy, marki lub zasobów, które użytkownik wykorzystuje i udostępnia innym, niezależnie od tego, czy otrzymuje za to zapłatę, czy zapewnia ją bezpłatnie. Teraz przykład, który ma najwięcej ze mną wspólnego, bo tyczy się to zasad tworzenia między innymi filmów. Tutaj mamy wiele nowości, choć i wiele durnych rzeczy wciąż niestety jest aktualnych z poprzedniej Euli. Przede wszystkim nie można tworzyć już filmów za tak zwanym paywallem, czyli takich, które dostępne są za jakąś opłatą, czego idealnym przykładem może być film dla wspierających. Wcześniej takie coś było dozwolone, aczkolwiek z ograniczeniem dwudziestu czterech godzin, czyli przez tyle taki film mógł być dostępny za paywallem, jednak po tym czasie musiał zostać upubliczniony. Ciężko powiedzieć, jak w tym przypadku wygląda kwestia zapisów live dla wspierających, gdyż jeśli transmisja była prowadzona jako publiczna, czyli dostęp był darmowy, to tutaj można się wykłócać, czy ten zapis zadziała. Najpewniej tak, zwłaszcza że nie jest aż tak klarowny, gdyż tyczy się on nagrań wideo. A czy zapis live takim jest? No tak na dobrą sprawę jest. Jeśli okaże się, że nie będę mógł dawać zapisów live dla wspierających, co bardzo ładnie mi je ukrywa na kanale, będę zmuszony koniec końców zrezygnować z nich całkowicie i po każdym live zapis zostanie ustawiony albo na prywatny, albo zostanie usunięty. Dodatkowo film nie może zostać stworzony tylko i wyłącznie w celu reklamy produktu niezwiązanego z Minecraft. Czyli mówimy tutaj o tak zwanych dedykach. Wydarzenia nie tylko w grze też mają swoje regulacje. Te odbywające się w grze i wyświetlane na żywo za sprawą live muszą być darmowe i dostępne dla każdego bez wyjątku. Ale co groteskowe, wydarzenia fizyczne, jak na przykład turnieje, nie mogą przekroczyć liczby stu pięćdziesięciu osób. A dlaczego? Bo według tej śmiesznej firmy, jaką jest Mojang, wtedy zazwyczaj takie wydarzenia są skomercjalizowane i sponsorowane przez inne firmy. X, ja pierdzielę, D. Nie wolno też przyjmować sponsoringu, jeśli naszym celem jest jakiś zysk. Kumacie to? Przecież to absurd. Takie wydarzenie musi być odpowiednie również dla każdego wieku. Oczywiście, tutaj też mamy możliwość <laughs> nawiązania współpracy partnerskiej z Mojang, która, jak się domyślacie, związana jest z kwestią finansową.
Teraz rzecz dotycząca serwerów. Jeszcze w poprzedniej euli serwery mogły być płatne, jeśli dla każdego gracza koszt był ujednolicony, a dostęp był dla graczy tak zwanego Minecrafta Premium. Teraz dostęp do serwera może być przyznany tylko graczom, którzy mają kupionego Minecrafta, ale teraz też zabrania się ograniczenia serwerów poprzez zewnętrzne czynniki, czyli jak łatwo się domyślać, chodzi tutaj o serwery dla ludzi, którzy są wspierającymi na YouTube czy subskrybentami na Twitchu. W sieci zawrzało o słynnym serwerze dwa B dwa T, gdzie podobno by móc zagrać, trzeba czekać w kolejce, chyba że zapłacimy dwadzieścia dolarów miesięcznie. Wówczas ta kolejka nas nie dotyczy. Czy jest to zgodne z Eulą? Tutaj wchodzi nasze ukochane dziś słowo, czyli interpretacja. Teoretycznie można to tak uznać, że jest to sztuczne blokowanie slotów, by móc sprzedać priorytetowy dostęp, ale czy Mojang tak to faktycznie uzna? Ciężko tutaj spekulować. Miejmy nadzieję, że nie. To tylko garstka, moim zdaniem najciekawszych rzeczy. Serdecznie was odsyłam do filmu Devu, który również o tym nagrał i wiele rzeczy wyjaśnił lepiej ode mnie, choć myślę, że muszę przestrzec, że materiał miejscami jest dość wulgarny. Nie oglądałem innych twórców, jak na przykład Graf, którzy na ten temat nagrali, by nie sugerować się zdaniem innych, dlatego wkrótce na live obejrzymy razem wersję Grafa i pewnie innych youtuberów, którzy w Polsce o tym też nagrali. Chciałem jeszcze poruszyć kwestię tego, czy te działania są Microsoftu, czy też Mojangu. Tutaj możemy się jedynie domyślać. Zapewne stanę się trochę metaforycznym adwokatem diabła, ale wydaje mi się, że jest to decyzyjność Mojangu. Od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to Lady Agnes weszła na miejsce Jeba, dużo rzeczy w Minecraft się wydarzyło. Pierwsza rzecz to podział aktualizacji Caves and Cliffs na dwie części. Potem aktualizacja dziczy z anulowaną drugą częścią. Następnie słynne reportowanie czatu, a teraz kilka dziwnych zapisów w Euli. Nie podejrzewałbym o to aż tak Microsoftu, zwłaszcza że takie dziwne zapisy, z tego co wiem, nie występują w innych ich grach, jak na przykład Forza Horizon. Jedna z deweloperek nieco ponad rok temu napisała, że wszelakie decyzje podejmowane w związku z Minecraftem należą do Mojang. Sama wspomniała, że niektóre decyzje Microsoftowi się podobają, innych decyzji nienawidzą. Mojang Studios podejmuje wszelakie decyzje dotyczące Minecraft, nie Microsoft. Czy faktycznie tak jest? Tego pewnie się nigdy nie dowiemy. Apeluję i proszę też was o spokój i nie obrażanie nikogo, kto potencjalnie jest odpowiedzialny za Eulę. Ani deweloperów, ani żadnych pracowników Mojang. A teraz tytułowe pytanie. Czy te decyzje zabiją Minecrafta? Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nie jest aż tak źle, jak mogłoby się wydawać. Oczywiście, tak jak mówiłem w tym materiale, wiele zapisów jest, <laughs> delikatnie mówiąc, idiotycznych, ale nie wydaje mi się, żeby one były aż tak złe, jak mogłoby się to wydawać. Zwłaszcza też, że wiele z nich było już zapisane wiele lat temu i do tej pory nie były egzekwowane. Jeżeli dalej tak będzie, jak było do tej pory, prawdopodobnie niewiele się zmieni. Chociaż jeżeli Mojang akurat teraz postanowi bardziej egzekwować ową Eulę, no to niestety możemy mieć problem. Miejmy nadzieję, że te wszystkie zapisy w Euli są tylko i wyłącznie po to, żeby w razie jakiejś nieprzyjemnej sytuacji Mojang miało kryte cztery litery.
Koniecznie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie, obejrzyjcie też filmy innych youtuberów, którzy na ten temat nagrali, ponieważ ważne jest to, aby było to jak najbardziej nagłaśniane i żeby wszyscy gracze Minecrafta byli świadomi tego, co w tej euli jest. Bądźmy też w najwyższej gotowości na ewentualne rozpoczęcie egzekwowania zapisów euli, choć miejmy nadzieję, że to przygotowanie przez nas będzie próżne. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!